Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj pomówimy sobie znowu o tym, co pojawi się w nowym patchu. Patch powinien się pokazać na początku miesiąca, pewnie w przyszłym tygodniu i ciekawi mnie już, jaka tym razem będzie fuzja. Ale zanim dostaniemy informację o tym, no to tradycyjnie mam dla Was informację o tym, jakie mamy buffy w najbliższym patchu. Tradycyjnie zmieniają tylko dwie legendy. No, biorąc pod uwagę, jakie do tej pory te zmiany były i że one nieraz były dosyć niewielkie, nie były to jakieś rewolucyjne zmiany czempionów, to no można by oczekiwać, że tych zmian będzie jednak więcej niż dwie na miesiąc, bo w tym tempie to szybciej kolejne legendy wypadają z mety, wypadają z gry, są zbyt słabe, żeby się utrzymać na poziomie, niż poprawiamy. No ale to jest rozmowa na inny czas. A teraz przejdźmy do dwóch czempionów, którzy dostają buffy. Na początek, tym razem będzie to dwójka Sacred Order. I pierwszym z tych czempionów jest Vitrius, Vitrius the Anointed, legenda Void. Pamiętam, jak on się pokazał, jak zobaczyliśmy jego skille, no to wywołało dosyć duże zamieszanie. Dużo sobie po nim obiecywaliśmy, potem okazało się, że jego obrażenia są rozczarowujące, tak to trzeba powiedzieć, więc u niego dużo nie trzeba zmieniać, trzeba dać mu trochę więcej obrażeń, także zobaczmy, co oni u niego zmieniają. Na początek Holy Terror A1. Tutaj widzę, że są pierwsze zmiany. Atakuje jednego przeciwnika dwa razy. Pierwsze uderzenie leczy go 30% zadanych obrażeń, drugie uderzenie ma 65% szans bez książek na wrzucenie Feara na jedną turę. Jeżeli to jest boss, no to to będzie Decrease Speed, a nie Fear. I co tutaj zmieniają? Dalej będzie atakował jednego przeciwnika dwa razy. Pierwsze uderzenie, dalej będzie się leczył o 30% i tutaj będą szanse na wrzucenie, te same szanse na wrzucenie True Fear, a nie Fear i tego debuffu nie będzie można rezystować, jeżeli on się tutaj w pełni wyleczy. W dalszej części jest bez zmian, czyli zamieniają Fear na True Fear i jak będzie miał pełnię życia, to nie będzie tego można rezystować. Szczerze, bardzo mało znacząca zmiana.
W zasadzie można to pominąć. Także A1 rozczarowująca zmiana. Teraz Storm of Righteousness A2. Obecnie to jest atak AoE. Przed atakiem usuwa Increase Defense, ale Protection Strengthens wszystkich i tego nie można rezystować. Dodatkowo ignoruje 30% defensu i zwiększa jego turn meter o 30%, jeżeli za każdego żywego przeciwnika po tym ataku. 4 tury cooldownu tutaj mamy po wyksiążkowaniu. I co tutaj się zmienia? Ciągle to będzie atak AoE. Ta pierwsza część się nie zmienia, będzie usuwał te same buffy z przeciwników i potem tutaj dołożyli, jeżeli przynajmniej jeden buff został usunięty, dodatkowo wrzuca na niego Increase Attack i Increase Crit Damage na dwie tury. Cała reszta pozostaje bez zmian, czyli tutaj to jest dobra zmiana dla Nukera. Tak, jego obrażenia bazują na ataku, także on będzie sam siebie buffował, będzie sam wrzucał na siebie Increase Attack. Increase Crit Damage to się będzie działo przed atakiem, więc najpierw zwiększy swoje obrażenia, a potem zaatakuje. No to jest dobra zmiana. Oczywiście trzeba będzie przetestować, jak to będzie miało się działo, jak to będzie w praktyce działać, o ile zwiększy jego obrażenia, ale jeżeli mówimy o Nukerze, jest to zdecydowanie zmiana na plus. By My Hand, jego A3 i obecnie atakuje jednego przeciwnika dwa razy. Pierwsze uderzenie niszczy max HP o 25% zadanych obrażeń, nie może więcej niż o 75% zniszczyć, na bossach do 35%. To jest 35%. I potem drugie uderzenie ignoruje 30% defensu, jeżeli nie ma aktywnych skillów na cooldownie, a jeżeli są, to ignoruje połowę defensu. On jeszcze tutaj ignoruje shield, unkillable i block damage. I co tutaj się zmienia? Atakuje dwa razy. Każde uderzenie, czyli już nie tylko drugie uderzenie, ale oba uderzenia będą ignorować 30% defensu albo połowę, jeżeli... Nie, czyli oba uderzenia ignorują, jeszcze raz. Oba uderzenia będą ignorować połowę defensu i będą niszczyć 25% zadanych obrażeń. A jeżeli cel nie ma żadnych aktywnych skillów na cooldownie, to też oba uderzenia będą wtedy ignorować połowę defensu. No więc tutaj znacząco wzrosną jego obrażenia, zwłaszcza na tym pierwszym uderzeniu. Fajnie, no to jest trochę bez sensu, że tylko jedno uderzenie miałoby niszczyć, miałoby ignorować defense. W tym momencie ignorujemy cały czas defense, cały czas niszczymy max HP.
A jeżeli będzie coś na cooldownie, no to to jest połowa defensu, więc na pewno to też jest bardzo dobra zmiana, jeśli chodzi o dla nukera. Trzeba będzie go przetestować oczywiście w praniu, żeby zobaczyć, czy te obrażenia w tym momencie będą wystarczające. I jeszcze mamy tutaj pasyw, który daje mu, resetuje mu cooldown, daje mu ekstra tury. Tutaj się nic nie zmienia, jeśli chodzi o działanie tego. Skracają cooldown do 4 tur. Tak, teraz to jest bez książek. Nie ma tutaj żadnych książek, to jest 5 tur, będą to tury 4. Więc tak wyglądają zmiany na tym czempionie. No jest to legenda Void, więc pewnie mniej osób będzie tutaj zainteresowana. Swoją drogą nie pamiętam sobie, żebym go kiedyś na arenie spotkał. Więc może być tak rzadki albo tak słaby. Może jedno i drugie. No w każdym razie dostanie buffa. To jest pierwszy czempion, którego będą zmieniać. Drugim czempionem, którego będą zmieniać, jest Holsring. Pamiętam, jak go wprowadzili do gry, to go określiłem wręcz najgorszą legendą w grze. Okazało się, że było to przesadzone, bo on jednak znalazł swoje miejsce. Jest bardzo dobry na Fire Knightie. Jest też bardzo fajnym DPS-em na Clan Bossa. I co tutaj zmieniają? On ma dużo ataków, znaczy wszystkie ataki ma randomowe, tak? Tu uderza dwóch randomowo, tutaj trzech randomowo, tutaj czterech randomowo i to mi się bardzo nie podobało. I teraz tak, A1 atakuje dwóch losowo, teraz będzie atakował jednego dwa razy, więc eliminujemy tutaj tą losowość. Jeżeli jest pod wpływem Veil albo Perfect Veil, każde uderzenie ma 50% szans, no książek tutaj nie ma zwiększających, więc to będzie 50% szans na obniżenie turn meter o 15%. Ok. To sprawi, że będzie jeszcze bardziej przydatny na Fire Knightie, gdzie jest świetny. Nie tylko tak zada obrażenia, ale jeszcze będzie miał tutaj szansę na obniżenie turn meter. Ta druga część pozostaje bez zmian, wrzuca na siebie Increase Crit Attack na dwie tury, jeżeli ten atak jest krytyczny, więc to jest generalnie pozytywna zmiana, obniżanie atakuje jednego, dodatkowo obniży turn meter. On tutaj wrzuca hex, więc on już potrzebował accuracy do tego, żeby działać, więc to też nie jest nic nowego. Overthrow, tak, czyli jego A2, tutaj atakował 3 razy losowo, ignoruje 25% defensu, jeżeli ktoś ma na sobie hex, kolejne 25% defensu, jeżeli ktoś ma hex i jest Bannerlordsem albo Knights Revenant. I co tutaj się dzieje? Też usuwają tą losowość, będzie atakował 3 razy tego samego przeciwnika. Jeżeli przeciwnik jest pod wpływem heksu, będzie ignorować 25% defensu, także to się nie zmienia. Będzie ignorować kolejne 25% defensu, jeżeli są pod wpływem decrease speed. Ok, czyli decrease speed to już mamy wtedy, jeżeli dołożymy do tego hex plus decrease speed, to ignoruje połowę już defensu.
I będzie ignorował kolejne 25% defensu, jeżeli to ktoś z Bannerlordsów albo z Knights Revenant, czyli nie będzie potrzeba heksu do tego. Więc jeżeli mamy na przykład jakiegoś Bannerlords albo Knight Revenant, który ma na sobie hex, Decrease Speed, no to 75%, do tego dołożymy jeszcze tak naprawdę Savage Set, no to ignoruje, to będzie zadawał czyste obrażenia, czyli nie będzie to obniżane w żaden sposób przez defense, bo 100% defensu będzie mógł tutaj zignorować. Ok, fajnie, że tutaj zmniejszyli tą losowość, dodali więcej ignorowania defensu. No i zmieniłem też jego Witchfindera, tak, tutaj atakuje 4 razy losowo, tutaj tej losowości nie usunęli, dalej będzie atakować 4 razy losowo, ale co się zmieniło obecnie? Każde uderzenie ma 100% szans na wrzucenie heksu na 3 tury. Bannerlordsi Knight Revenant nie mogą tego rezystować. Ma 100% szans na kradzież, 25% turn meter. Każde uderzenie, tak? Każde uderzenie. Przypomnijmy. Dlatego to jest tak dobre na przykład na Fire Knightie, bo wtedy może no 100% turn meter skraść. Kradnie 50%, jeżeli to są Bannerlordsy i Knight Revenant. I jeżeli jego turn meter ma przynajmniej 75% po tej kradzieży, to wrzuca na siebie Perfect Veil na dwie tury. I co tutaj się zmienia? Jak już mówiłem, ciągle 4 razy losowo, mamy 75% szans na wrzucenie heksu i dodatkowo Decrease Speed na dwie tury, więc dokładają tutaj do tego Decrease Speed, co sprawi, że będzie jeszcze lepszy na Fire Knightie, no bo Decrease Speed tam też się bardzo przydaje. Czempioni z Bannerlordsów Knight Revenant nie mogą rezystować tych debuffów. Potem ta druga część jest bez zmiany w zasadzie. Tak, to jest bez zmiany z tą kradzieżą. I na końcu dodatkowo wrzuca Perfect Veil na dwie tury. O dobra, czyli w tym momencie nieważne, ile ma turn meter, zawsze wrzuci na siebie Perfect Veil. Więc to też jest naprawdę fajna zmiana. Ten Decrease Speed sprawi, że będzie przydatny na większej ilości bossów. Na pająku na przykład teraz będzie bardziej przydatny, bo już A1, A2 możemy sterować. No tym A3 już nie bardzo, więc na przykład na Eternal Dragonie też się bardziej przyda. Ale tutaj to nie wszystko, ponieważ jeszcze się zmienia jego pasyw. Obecnie, jeżeli zaatakuje dwa cele pod wpływem heksu w tej samej turze, umieści na sobie Perfect Veil. I tutaj zmieniają.
Jeżeli zaatakuje jednego przeciwnika, który ma na sobie Hex i Decrease Speed, wtedy wrzuci na siebie Perfect Veil, więc nie musimy dwóch zaatakować, ale może być to jeden z dwoma debuffami. No co jest logiczne, no skoro tutaj już nie atakuje losowo i tutaj nie atakuje losowo, dużo ciężej byłoby z tego skorzystać. Więc jeśli chodzi o Holsringa, generalnie będzie jeszcze lepszy tam, gdzie był dobry. Czyli na Fire Knight. Znaczy na Clan Bossa to nie ma znaczenia, nie, bo tam ok, będzie mógł ignorować więcej defensu, jak wrzucimy Decrease Speed. To tyle. Ale myślę, że będzie troszkę bardziej użyteczny na innych bossach. Generalnie jest to ta zmiana sprawia, że będzie trochę lepszy, nie będzie jakiś, nie jest jakaś żadna rewolucja, nie sprawi, że on, nie wiem, pójdzie dwa piętra w górę teraz, będzie naprawdę kozakiem. Tak naprawdę będzie trochę lepszy w grze. Mogli coś jeszcze tutaj dołożyć. No już mogli zrobić z tego A3 zrobić atak AoE. Byłoby ciekawiej, wtedy byśmy mieli czempiona, który wrzuca wszystkich hexów na wszystkich decrease speed. No to by na przykład jego wartość mocno wzrosła na przykład na hydrze i na falach. Mogli coś więcej tutaj zrobić. Bardziej mnie interesuje, znaczy interesuje, nie tyle interesuje, bo akurat Holsringa mam, Vitriusa nie mam, ale tutaj te zmiany wyglądają dla mnie ciekawiej. Mam nadzieję, że sprawią, że będzie atakował tak mocno, jak na legendę Void przystało, ale trzeba będzie poczekać na testy tych czempionów po tych zmianach. Także dajcie znać, co wy o tym myślicie, jak wam się te zmiany podobają, a ja w tym momencie już kończę ze swojej strony. Mówi do was Samael. Cześć!